Wiecie Państwo, no, ja mam kłopot z tym, że ja Donalda Tuska po prostu za dobrze znam, tak? To ja parę, dwa razy na niego głosowałem, dwa razy mnie oszukał, więcej się nie dam.
Poseł Kukiz piętnaście Marek Jakubiak powiedział, że jest namawiany do startu w wyborach prezydenckich, w przyszłorocznych wyborach, które będą tak ważne dla całej konserwatywnej strony politycznej, dla całego konserwatywnego społeczeństwa. Musimy utrzymać pałac prezydencki. Ja tutaj na tym kanale mówię wprost, że też tworzymy ten kanał, żeby być jakąś chociaż minimalną siłą na te wybory, która będzie opowiadać o wyborach prezydenckich z punktu widzenia konserwatywnego Polaka, konserwatywnego odbiorcy. Marek Jakubiak zapowiada start. To mogę już Państwu powiedzieć, że on na poważnie to rozważa. Rozmawiałem z nim i pewne szczegóły, pewne moje wnioski, które mam, przedstawię w niniejszym materiale. Zapraszam. Witam Państwa na kanale Analiza Polityczna w konserwatywnym miejscu na polskim YouTubie. Jak zawsze proszę o trzy rzeczy. O suba, o łapkę w górę i o komentarz dla zasięgu, bo te trzy rzeczy sprawiają, że ten kanał pięknie rozchodzi się po polskim YouTubie i Wy pomagacie nam w ten sposób w pracy i w rozwoju. Można nas również wspierać poprzez platformę Patronite, tam mamy zbiórkę, poprzez przycisk Wesprzyj. Mamy już kilkunastu wspierających. Zachęcam, chcielibyśmy mieć pięćdziesięciu wspierających. To nie jest droga rzecz, takie wsparcie. Można też nam wysłać super podziękowania jednorazowe. No to do wyborów prezydenckich. Jeżeli jesteście stałymi widzami tego kanału, to na pewno wiecie, że ja często tutaj mówię taką formułkę, że budujemy ten kanał po to, żeby być siłą na wybory prezydenckie, żeby móc wybory prezydenckie opowiadać okiem konserwatywnego społeczeństwa, okiem konserwatywnego publicysty, którym ja jestem, tak jak ja to widzę. Mam pewien cel, chciałbym w tym pomóc, pomóc, żeby po prostu konserwatyści utrzymali pałac prezydencki. To jest bardzo ważne, bo jeżeli to się nie stanie, no to już hulaj dusza, piekła nie ma. Uśmiechnięta koalicja zrobi nam taką uśmiechniętą Polskę, jakiej naprawdę się nie spodziewamy. No weźmy sobie, wyobraźmy, że Rafał Trzaskowski zostaje prezydentem Polski. I na jego biurko trafują, trafiają jakieś projekty ideologiczne, klimatyczne i tak dalej, i tak dalej. To wszystko byłoby podpisywane. Teraz przynajmniej jest to blokowane przez Andrzeja Dudę, który jak dla mnie dziś wykazuje zbyt dużą bierność, ale nowy prezydent, nowa twarz w Pałacu Prezydenckim to jest nowa siła, nowa jakość i nowe chęci do zarządzania i nowa rozgrywka. Otwarcie, zupełnie nowe otwarcie w polskiej polityce i o to walczymy. Tutaj kilka miesięcy temu wy, moi widzowie, wskazywaliście w komentarzach, w ankietach, które tu robiłem, na Dominika Tarczyńskiego. To był wasz kandydat w pierwszej kolejności. Dziś wiemy, że Dominik Tarczyński nie wystartuje w wyborach prezydenckich, że nie jest brany pod uwagę jako kandydat PiSu.
Należy to zaakceptować, ale Dominik Tarczyński deklaruje w rozmowach nieoficjalnych wsparcie dla każdego, kto będzie startował w wyborach prezydenckich. Zresztą on sam jako europoseł Prawa i Sprawiedliwości angażuje się aktywnie w kampanię Donalda Trumpa w Stanach Zjednoczonych. Ma być takim też wysłannikiem frakcji Europarlamentu E K R-u do U S A, żeby tam wspierać kampanię Donalda Trumpa. Zatem jesteśmy w Polsce, wiemy, że kandydatem Konfederacji będzie Sławomir Mentzen. Nie znamy wciąż kandydata Prawa i Sprawiedliwości, ale znamy kolejnego konserwatywnego kandydata, który jeszcze oficjalnie tego tak bardzo nie ogłosił, nie zrobił żadnej konwencji, ale wprost mówi, że jest namawiany i chciałby startować. Jest tym kandydatem Marek Jakubiak, który brał już udział w wyborach prezydenckich pięć lat temu. Pamiętamy, dziesięć lat temu, niemalże dziesięć lat temu, już będę to zaokrąglał, startował z ramienia Kukiz piętnaście Paweł Kukiz. Jeszcze nie, jeszcze inaczej, bo to nie było wówczas Kukiz piętnaście, startował Paweł Kukiz, a po wyborach prezydenckich powstał ruch Kukiz piętnaście, a pięć lat temu Marek Jakubiak startował jako niezależny kandydat. On tam nie zrobił wielkiego wyniku, tam nie, nie wiem, czy on nawet procent głosów osiągnął, ale to też była zupełnie inna sytuacja. Dziś Marek Jakubiak deklaruje chęć, deklaruje, że chce startować i deklaruje, że chce zrobić dobry wynik. I czy Marek Jakubiak może zdobyć tutaj poparcie Prawa i Sprawiedliwości? Nie. To sobie powiedzmy wprost. Jarosław Kaczyński takiego kandydata jak Marek Jakubiak nie zaakceptuje. A szkoda. Dlaczego? Bo Marek Jakubiak to jest ktoś, kto byłby akceptowany przez elektorat Prawa i Sprawiedliwości, byłby zaakceptowany przez elektorat Konfederacji, a nawet przez część elektoratu Trzeciej Drogi. To jest ktoś, kto w drugiej turze może zdobyć te wszystkie głosy konserwatywne, ponieważ nie jest kojarzony z PiSem, na pewno nie byłby na każdy telefon Jarosława Kaczyńskiego, co się dobrze kojarzy wielu, wielu wyborcom takim centrowym, którzy nie są wyborcami Prawa i Sprawiedliwości, w tym wyborcom Konfederacji. Nie jest w polityce dla pieniędzy, bo wiemy, że posiada ogromny majątek, firmy, spółki i nie, nie jest w polityce, nie pracuje w polityce dla pieniędzy, tylko dla pewnej misji. Byłby to silny, konkretny prezydent, no ale tak jak mówię, nie ma co liczyć na poparcie go przez Prawo i Sprawiedliwość w pierwszej turze, co minimalizuje szanse, że do tej drugiej tury Marek Jakubiak wejdzie. Ale kto wie, być może właśnie taka kandydatura Marka Jakubiaka, jeżeli ona by była, umożliwiłaby zabranie w pierwszej turze części głosów Platformy Obywatelskiej, Hołowni, P S L-owi, Bo tutaj akurat nie lewicy i przez to doszłoby do pewnego zamieszania już w pierwszej turze albo obniżenia wyniku też Rafała Trzaskowskiego czy Donalda Tuska, ewentualnego kandydata Koalicji Obywatelskiej. Mi się ta kandydatura podoba, ja też osobiście uważam Marka Jakubiaka za cennego polityka na scenie politycznej, też z, z osobistego punktu widzenia, bo to jest polityk, który zawsze udziela wywiadów, a ja żyję z robienia wywiadów, z przeprowadzania wywiadów. Dla mnie jest to chleb powszedni. Marek Jakubiak zawsze jest do dyspozycji, zawsze odbiera telefon, zawsze komentuje, niezależnie czy teraz jest posłem, czy wcześniej, gdy nie był posłem, zawsze yy, był do dyspozycji dziennikarzy i zawsze yy, miał te same poglądy. Dla mnie ciekawa kandydatura. Bardzo proszę, dajcie znać w komentarzach, czy wam się taki ewentualny kandydat, tutaj rozumiem niezależny, podoba. Ja rozmawiałem z Markiem Jakubiakiem, on powiedział, że on oczywiście nie liczy na poparcie Prawa i Sprawiedliwości i mówi, że wybory prezydenckie to są wybory w takim jednym wielkim jednomandatowym okręgu wyborczym, jakim jest Polska. I on sam uważa, że prezydent silny, konkretny, zdecydowany Polsce jest potrzebny, należy się i to jest jedyna droga, żeby zatrzymać złe rządy Donalda Tuska. Tyle na dziś ode mnie. Do zobaczenia, Łukasz Żygadło.
Wiecie Państwo, no, ja mam kłopot z tym, że ja Donalda Tuska po prostu za dobrze znam, tak? To ja parę, dwa razy na niego głosowałem, dwa razy mnie oszukał, więcej się nie dam. I ja uważam, że to zdjęcie też jest oszukaństwem. To jest tak, że on świadomie w kij w mrowisko wsadza. Świadomie to robi.
Zupą?
E, tak samo jak i poszedł do ludzi pokazać ich nieszczęście, ale kamery nie zapomniał wyłączyć. Więc ja myślę sobie, że Donald Tusk powinien wiedzieć, że P R to nie wszystko i że są nieszczęścia ludzkie, które nie potrzebują takiego happeningu.